Cześć, siemano moi mili, coście dzisiaj do mnie wbili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy z Merola do Zetora, serię polską na F S dziewiętnaście ogarniamy, e, więc, więc zaczynamy. Dzisiaj deszczyca niemiłosierna, jesteśmy trochę dalej niż ostatnio. Mamy pryzmę postawioną, kiszonkę ukiszoną już, e, no i działamy, działamy. Deszczyca niemiła, ale cena pszenicy jest, e, odpowiednia dla mnie, więc pojedziemy sobie dzisiaj, posprzedajemy pszenicę, e, sprzedamy sobie chociaż przynajmniej jedną przyczepkę słomy, no i będziemy z tematem tutaj, e, działać. Pierwsza akcja, którą wykonamy, to polecimy sobie właśnie Zetorkiem dwunastką, ponieważ ostatnio, e, ten nowy nasz, e, Zetorkiem, mówię, Ursusem, e, ta szóstka nasza ostatnio dużo działała, dlatego teraz dla odmiany, e, trochę zmienimy, e, i polecimy sobie właśnie, e, dwunastką, tylko ło, ło, coś mnie tu przycięło, no ale nic, ale nic. Witam serdecznie jeszcze raz wszystkich moich miłych, e, gości, e, których tutaj widzę, e, którzy mnie tutaj podglądają. Bardzo zachęcam do pisania w komentarzach, bardzo chętnie z wami porozmawiam, bo przede wszystkim nie chodzi tu o granie, o, a o z wami o rozmawianie. Co to za typ tutaj? Lucjan Grabarczyk, ty, co tu za typ? Jeżdża po łące. Jaki nowy sąsiad, czy co? Co tu się dzieje? Kurde, no nie wiem, nie wiem. Trzeba będzie chyba podjechać gdzieś tam w późniejszym terminie się przedstawić, może jakiego, e, chlebem solą go przywitać. O kurde, ty, pa, ale sprzęty tu stoją. Ty, ten Lucek to chyba tu gdzieś się, kurde, wprowadził, ale tu maszyny. Zniknęły te czerwone skanie, co tu stały. I kurde, widzę teraz czarne skakanki podjechały, także no zobaczymy, zobaczymy, co tu się będzie działo w dzisiejszym odcinku. Jest już plan, wykonam go nie tylko sam. E, będzie gość na kanale, będziemy tutaj bawić się wspaniale. No ale pierwsze, pierwsze, e, problemy przede mną, e, bo trzeba będzie te ma-, e, te nad tymi naczepkami tu jakoś wymanewrować. Czy to dam radę? Ty, dam radę, ale wielki ten garaż. Pięknie, piękna sprawa. Także tutaj przyjechałem, bo plandeki zamówiłem, e, trzeba za nie zapłacić i trzeba je założyć. Nie będziemy przecież pszenicy wozić w, e, tutaj, mm, właśnie w, Deszczu, tylko marka kół, konfiguracja. Aha, taka konfiguracja i teraz plandeka. O, i mamy to. Mamy to i plandeki koloru zmienić nie możemy. Taka złota, ale myślę, że całkiem spoko. Czyli ustawiamy. Ustawiamy za pięćset złotych sztuka. No, niestety, niestety, ale teraz jeszcze chciałbym tą drugą. Tylko teraz pytanie. Yy, ta druga, dobra, chyba ta. Ustaw. Yy, konfiguracja, oj nie to. Pojemność, bo oczywiście ja mam naczepę z dużą pojemnością, także póki co zero i plandeka na to za pięćset ustawiamy. Tak jest. Bałem się, bałem się tu przed live'em, żeby właśnie... O, kable mi automatycznie podpięło, że czy tu wyrobię, ale się udało, także bardzo miło. O, kable też automatycznie się podpięły, bo z automatu się ten zestaw e, oczywiście rozpiął. Także do kabiny wsiadamy. E, przydałoby się te furtki tu zamknąć, tylko ja nie pamiętam jak te furtki... O! Bo to... Łe, o! Deszczyca niemiłosierna. Dobra. I lecimy, lecimy dalej. Mm, podjedziemy, pszenicę załadujemy i, i, i chyba młyn Mirek dobrą cenę płaci, także na śmiało, na ciało. Ty, ale daszek jeszcze by się przydało zamknąć, a ten daszek to chyba, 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 chyba będzie, tylko muszę na ciągnik zmienić. Czy un X-em, czy un jak? Eee, hamulec ręczny to nie. A, dobra. Chociaż, żeby mi nie zaparowało, lekką przerwę zostawimy sobie. Zostawimy i lecimy. Yy, w kanale oczywiście yy, siemano, yy, kolano yy, pisał już przed live'em. Ja tutaj się trochę wczułem w rozpoczęcie tego, tego live'a yy, i tutaj yy, no, jakby to powiedzieć, mój stały widz, stały gość, a zarazem yy, mój yy, współgracz, yy, więc jakoś nie wiem czemu za dużo z nim gadałem i chyba, chyba o nim zapomniałem. E, co tu, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ło, ło, panie, panie, uważaj, bo ja hamulcy nie mam. Panie, panie.
Dobry.
Czekaj. Dobry, o, dobry, dobry panu.
Dobry. Ja tu jestem nowym sąsiadem.
Dobry.
Lucjan Grabarczyk, kłaniam się.
Witam serdecznie, witam, Zbysiu z tej strony.
O, panie Zbyszku, miło mi. E, tu jest taki problem malutki. Nie wiem, czy pan by mi mógł pomóc po sąsiedzku, bo tu widziałem, że pan za tym strumyczkiem mieszka. E, bo, bo takie, taka no, przykra sytuacja się stała. Tu jeździłem se po łące, próbowałem swojego nowego jeepa.
Taki mnie troszkę ostatnio w offroad się zachciało wkręcić. No i ten tragedia, panie, bo lek,
Co pan dajesz? Jaka tragedia? Czekaj, czy ja tu... Dobra, samochody nie jeżdżają. Co tu się stało?
lek,
Co tu się dzieje, panie? Ja właśnie jechałem tutaj w tę stronę, bo musiałem do sklepu odebrać plandeki.
lek,
Zamówiłem sobie na przyczepki i kurde, co tu? O panie! Ty, ale takim dziepem tam się, co, nie możesz się wydostać?
no takie miał być, no taki miał być dobry, a jednak te opony chyba są, a, trzeba kupić nowe.
No dobra, no dobra, no to zaraz, zaraz podjadę tam na farmę, przyjadę trochę mocniejszym motorem, bo ten to może być trochę za słaby, ale, ale ja widzę, to potężna maszyna, czy ja nie będę miał problemów tego wyciągnąć?
No nie wiem, spróbujemy, jak...
Ty, panie, jakie pasy masz, jakie linki, sznurki, sznurowadła, coś w tym stylu?
No to w komplecie do tego to już chyba tam mi dali u dealera, to łańcuchy już mi sprzedali, bo już wiedzieli chyba, co się będzie działo. E, także to wszystko tam jest u mnie tam na, na tym, za stodołą. Jakby tam pan był tak uprzejmy, panie Zbyszku, e, i, i tam mnie poratował, to by było super.
Ty mnie tu nie panuj, bo ja widzę, że my tu w podobnym wieku chyba, Zbyszek jestem jak coś.
No Lucek.
Chłopie, dobra, dobra, słuchaj, ja jadę, bo mnie tu zaraz, kurde, yy, ściągną z tej drogi, tak na środku zaparkowałem, zmienię maszynę i zaraz przyjadę.
Dobra, Zbyszek, to czekam.
Dobra. No i widzicie, i widzicie, i się stało. Tak się, kurde, kuska skakała po tej łące, że wpadła, wpadła w rzeczkę i teraz trzeba wykopać chłopa, no ale zobaczymy. Kurde, po sąsiedzku, ty, on takie skanie, może by trochę, kurde, z nim pogadał tam, może by jakie biznesy z nim skręcił, cholera. No dobre, dobre, dobrze mieć takie znajomości, dobrze mieć tutaj takich gości, bo to zawsze wiadomo na gospodarce yy, zawsze może taki pomóc, jak ma transporty ciężkie, przyjedzie, dużo łatwiej na pewno będzie yy, wywozić plony, wywozić te nasze tutaj yy, wszystkie yy, rzeczy, także no pojedziemy, pojedziemy i na pewno pomożemy. Dobra, sprzęt tu zostawimy. Sprzęt zostawię, od razu sobie już rurkę tu wyciągnę, czekaj, taj, no ja spojrzę, tu chyba ta strona to była rurka. Eee... O, jest, dobra. Rura, rura już stoi, także później sobie to załadujemy, a teraz pojedziemy, pojedziemy jednak, jednak tutaj, kurde, szóstka, dwunastka, ludzie, może wy wiecie, piszcie w komentarzach, jak tu właśnie, kurde, do kabiny mi napadało, ja pierdzielę. E, jak to w ogóle tutaj e, nazywać te ciągniki, bo to kurde, tu dwanaście, tu dwanaście, czy to jest sześć, czy dwanaście, to pal to licho nie wiedzieć. Kurde, na tego jego jeepa ta moja lina, co z przodu mam, ta pordzewiała, to może przypadkiem nie wytrzymać. Hmm. Dobra, no ale mówił, że łańcuchy ma w komplecie, także... Także, yy, także, także, tak to jest. Dobra, ale drzwiczki ja bym pozamykał. Okej, te drzwiczki tu działają. O! Tak działają?
O jedy, teraz szybę, o, ty szybę z tyłu możemy zostawić. O, ale, ale, o, dobra, dobra, się udało. E, lecimy dalej, Szy-, szyba z tyłu może być otwarta. No zobaczymy teraz, sprawdzimy naszą bestię, czy takiego ciężkiego dżepa da, da radę wyciągnąć. Jeżeli chodzi o ruch drogowy na tej mapie, oczywiście został wyłączony w ostatnim czasie przeze mnie, z tej chociażby racji, że ruch drogowy niestety zachowuje się tu bardzo, bardzo źle, bardzo negatywnie. E, no i, e, no i po prostu, e, pominąłem ten fakt. O, Lucek już zasuwa, widzę chyba po łańcuchy. Dobra, jedziemy. On coś tam mówił za stodołą, także, e, pojedziemy, zobaczymy, co tutaj jest grane. E, moment, kędy, kędy ja tu mam wjechać? Dobra, wejdziemy mu tu główną bramą. O panie. O panie, ale skakaneczka, ale kontenerki, ty, ale kurde, ej, ja już mam plan, ja mam plan, ja go wykonam sam. Dobra, dobra. Zobaczmy teraz. Lucek! Lucek!
No!
O, Lucek! Ty, gdzie te łańcuchy masz? A, tu, o!
Tu, tu z tyłu.
Dobra, dobra, to ja już cofam, już podjeżdżam.
No, bo ciężkie to pieruństwo.
No dobra, no to lecimy, lecimy, zobaczymy, czy to coś tutaj da radę, jak to będzie się tutaj pasować, jak to będzie się zachowywać. Ej, Lucek, słyszysz?
No.
Lucek, zapniesz?
A nie wiem, nie wiem, panie. Pierwszy raz.
Dawaj!
Pierwszy raz.
Pójdzie to!
Ciężkie, ciężkie, panie, ty, tyłu jeszcze tym.
Kurde, hopie. Hopie! No ty, ty, ty chłop z miasta jesteś, ty siły nie masz, czy jaki diabeł? O, widział ty, panie, jak ja rzucił. To się tak no, normalnie zachowuje.
No tak.
No to musi...
Panie, profeska.
No to wiesz, się belki kurde przerzuca, słomy, siana, to to nie... Wiesz, siła nie ma co tamto. Dobra, lecim z tymi łańcuchami. O, ja rozumiem, ty, Lucek.
No.
Ta tutaj łąka to twoja, tak? Po tej łące tu można jeździć.
Mo-, moje, moje. Na razie mi to niepotrzebne, to jeżdżę sobie tym jeepem.
Dobra. No okej, dobra, lecim. Lecim w takim razie. Zawiniemy. Spróbujemy.
A kogo ja witam, kogo goszczę? Kto odważny do mnie się odezwie? Do nas się odezwie w sumie, bo Lucek z nami, także e, siedmiu podglądających bodajże widzę. E, nie wiem, na ile aktualne te informacje mam, no ale nikt tutaj odważny, jeden odważny, który chciałby się ze mną przywitać, z nami tutaj przywitać, porozmawiać może jakimś szczerym słowem, jak tam przy niedzieli, jak tam długi, bardzo długi weekend minął e, dla wszystkich tych w sumie mieszkających w naszym pięknym kraju, w Polsce, bo no ja niestety pracuję za granicami i niestety ja wolnego nie miałem, długiego weekendu nie zaznałem, także dobra. Kaj ten łańcuch, ojedy, on się już do rzeki wpakował. Lucek, jest ten, jest ten, o, idzie. Lucek, da radę tam co? Spiąć?
O, spróbujemy.
O kurde, panie, czekaj, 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 panie, bo ja tu widzę, że ty tu masz takie tereny, że...
No mokrawo, no jeszcze ten, tym deszczem to
O kurde, on tam... Ta trawa ślisko się zrobiło teraz po tej trawie. Ty, ja sam mam problem się tu wygrzebać. Czy ja dam radę cię wytargać? Czekaj, niech ja... No, że te łańcuchy takie długie, to chwycę trochę. Kurde. O. Będzie? Da radę je tam stargać?
powinno się dać. Dobra, dobra.
Ile to jeszcze? Coś tam cofać?
Cofnij lekko. Pół metra.
Dobra.
Dobra.
Wyjdzie to, czy ci pomóc?
Dobra, zapięte.
Zapięte?
Słuchaj, Zbyszku, to ja to będę pomagał oczywiście, bo może być ciężko.
A to nie zalany silnik, tak? Rozumiem, tam filtry wysoko przygotowany.
Filtr przygotowany, ale opony do dupy. Do dupy z takimi oponami.
Dobra, to próbuję, próbuję. O jedy. Ty, aż mnie maszyna zagasła. Dobra, to próbuję. Ej, op! Ej, op! O kurde, panie! Ej, op! Dawaj go, dawaj go! Ostro tutaj! Na ostro! Daję? Idzie?
Coś idzie, coś idzie.
Kurde, ty, ale całą łąkę ci przeorą.
A nic, nieważne. Się wyrówno.
O ja pierdziu. Idzie?
A, poszło, poszło, panie.
Już?
Och, już, już. Super.
Dobra, ty, no to ja od ciebie odepnę te łańcuchy, co? Ty se je zatargasz wtedy.
Odpinaj, to już powinno być ok.
Już wyjedziesz tam? Kurde, co?
Już wyjadę. Słuchaj, Zbyszku.
Co tu jest?
Ty, ja teraz odpiąć nie mogę tego.
Co jest?
Coś tu się zaklinowało. O, dobra, poszło. Kurde, bolec zardzewiały, muszę przesmarować jaką oliwą. No dobra, okej. To uważaj tutaj, uważaj, bo tu kurde te skarpy ja tu też nie ciągnikiem, już jak pole uprawiałem, ciągnikiem wjeżdżałem, także...
Dobra, Zbyszku. Dzięki wielkie za pomoc. Ja tam przyjadę jeszcze dzisiaj do ciebie z jakim tam, wiesz, z czym mocniejszym. Pogadamy.
Dobra, nie ma problemu. No ja muszę trochę posprzedawać, trochę pojeżdżać, bo, bo dobre ceny są, pszenicę muszę jechać sprzedać, także... E, no jak po sąsiedzku, a powiedz mi jak tutaj, bo, bo tu wcześniej stały jakieś czerwone skanie, coś teraz widzę czarno, to twoja ta bestia?
Moja, moja, panie. No, poprzedni, poprzedni tutaj właściciel terenu też firma transportowa, ale się rozpił i splajtował.
Kur...
No, ja tam jestem z większego miasta, tu niedaleko, czterdzieści kilometrów. No i była okazja na O L X-ie w nieruchomościach, żeby to kupić. No to mówię, no mi to tam wszystko jedno, w jakim miejscu się mieszka, jak i tak dużo czasu w trasie się spędza. A tanio było, no to, to super baza, nie?
No to git, no to okej. Słuchaj, ja tym bardziej się cieszę, bo wiesz, ja tu gospodarzę, parę hektarków mam, eee, myślę, że tutaj, no przyjdziesz, jeszcze pogadamy, nie będę tu teraz. Także miłe, miłego tutaj rodowania yy, i jak tego uważaj, co by znowu nie wpaść.
No to...
Jak tego, to, to, to dzwoń, to, to podjadę, nie ma problemu.
O, ja,
Dało radę wytargać, to, to się cieszę, że chociaż tyle, że dało radę. Nic tam się nie stało, nic się nie pogięło.
ja tu jeszcze... Chyba jest okej, ja to jeszcze tego Jeepa potestuję, czy jest wszystko w porządku. I tam najwyżej...
Łe, on wysoko tutaj ma pozawieszane, także łe, gitara.
A, najwyżej podjadę do ciebie jeszcze tam, wiesz.
Ale łoponki faktycznie do zmiany to... No wiesz, to co tutaj, no z, po deszczu śliska trawa, żeś poszedł bokiem, co?
No tak to jest, jak się, wiesz, nie znasz na temacie, a, a chcesz jeździć, no ale...
A to dopiero ćwiczysz, dopiero ćwiczysz. No dobra, dobra.
A, nowy...
Łąki, że ją tak przeorasz, bo jeszcze by ją skosił, jeszcze, kurde, do moich krów bym było trochę siana, no ale... No siano raczej w deszczu nie zrobię tego siana, także...
Mi to tam jest niepotrzebne, także wszystko można dogadać, nie ma problemu.
Ty niepotrzebne, jak ja widzę takie bestie na podwórku stoją, to za chwilę wszystko to pa- w parking przerobisz.
Jeszcze tam kilka zestawów przyjedzie, ja tam mam dwóch kierowców, sam jeszcze jeżdżę. Tam to, co stoi na, na placu pod domem, to to nie jest wszystko. Jeszcze tam coś mam, no ale to dopiero się przeprowadzam. No a teraz
No dobra, dobra, okej, okej, to miło, miło.
trochę czasu było, no to, to Jeepik, Jeepik musiał być przetestowany i jak widać, no pierwsze testy w- wynik negatywny, no. Co, co tu powiedzieć więcej?
Ale myślę, że oponki wymienisz, widzę, kurde, kurzy ostro z rur, to oponki powymieniasz, to będzie szalał jak wściekły. Będzie szedł jak dziki.
Oby. Oby, dobra to. Jadę te łańcuchy, no.
To słuchaj, a słuchaj, słuchaj, Lucek, słuchaj, jak już tak rozmawiamy, powiedz mi, a ty te transporty to masz jakieś tam napięte grafiki z dużymi firmami trans- tylko współpracujesz, czy jak to wygląda?
Nie no, słuchaj, pomogłeś mi, do ciebie, jak do ciebie to się czas znajdzie zawsze. Ostatnio też tam dużo kontraktów było pousuwanych ze względu na te